Cześć, ja mam na imię Asia i tutaj dzielę się tym, co mówi do mnie Bóg. Dzisiejsze słowo myślę, że jest dla grupy ludzi, która już dłuższy czas się o coś modli i ostatni okres to jest okres, w którym straciła dużo nadziei, dużo wiary. I to, co myślę, że mocno chce tutaj Bóg przekazać, to żebyś wierzyła, wierzył Mu, że Bóg jest w stanie zrobić naprawdę wszystko, że Bóg jest w stanie naprawdę podnieść cię z każdych tarapatów, z każdej sytuacji, w której jesteś, o którą się modlisz. Czasami długo na coś czekamy, dlatego wydaje nam się, że Bóg nic z tym nie zrobi, ale ważne jest, żeby tutaj nie tracić tej wiary. Taka zaś jest ufność, którą mamy do Niego, że jeśli o coś prosimy zgodnie z Jego wolą, wysłuchuje nas. A jeśli wiemy, że nas wysłuchuje, o cokolwiek prosimy, wtedy wiemy, że otrzymujemy to, o co Go prosiliśmy. I w tym słowie, które mam tutaj dzisiaj przekazać, bardzo ważne jest to, że kiedy my oczekujemy, że Bóg coś zrobi, to każda rzecz, która się pojawia, którą Bóg nam mówi, my możemy właśnie postrzegać jako kolejny krok do tego, żeby się zbliżyć do tego, o co się modlimy. A kiedy my tracimy wiarę, kiedy przestajemy ufać Bogu, że cokolwiek się wydarzy, to możemy nie reagować na pewne polecenia, możemy traktować zbyt błaho pewne rzeczy, które musimy zrobić, które wskazuje nam Bóg, które może nawet gdzieś, które zazwyczaj gdzieś wiemy, że mamy z tyłu głowy zrobić, ale ignorujemy to, bo nam się wydaje, że to i tak nie będzie miało większego znaczenia, że i tak mamy sporo czasu, bo Bóg nie zareaguje, że to i tak się na pewno nie wydarzy w tym miesiącu, więc na to mam jeszcze czas i na to mam jeszcze czas. A to, co myślę, że Bóg chce tutaj przekazać, to, że On działa i że On słyszy Twoje modlitwy. Jeżeli one rzeczywiście są zgodne z Bożą wolą, jeżeli wiesz, że Bóg ci na nie odpowiada, może ta odpowiedź była dawno temu, może słyszałeś od Boga odpowiedź pół roku temu, rok temu i może jeszcze dalej i dlatego nie wierzysz w to, że to już przyjdzie. Ale to, co mocno Duch Święty chce przekazać, to żeby rzeczywiście oczekiwać tego, o co się modlimy i w związku z tym patrzeć na różne rzeczy, które mamy do wykonania, patrzeć na nawet nasz grafik, na to, co planujemy, właśnie przez pryzmat tego, że Bóg bardzo szybko może odpowiedzieć na naszą modlitwę. Oczywiście tutaj wszystko, absolutnie wszystko trzeba z Nim konsultować, trzeba konsultować wszystko z Duchem Świętym. Każde jedno proroctwo tak samo, cokolwiek oglądasz, czegokolwiek słuchasz, z wszystkim tym powinieneś przyjść do Boga i zapytać Go o to. Ale myślę, że to jest taka duża, ogólna prawda, że jeżeli czegoś oczekujemy, to warto patrzeć na różne rzeczy, które gdzieś nam się przydarzają właśnie przez pryzmat tego, że to może prowadzić do tego, o co się modlimy, albo może mieć dosyć ważne znaczenie, żebyśmy mimo wszystko to zrobili, nawet jeżeli to się jakoś super nie łączy z tym, o co się modlimy. I warto być tutaj uważnym na to, co podpowiada nam Duch Święty, warto pytać Boga, Co możemy zrobić, jak możemy przygotować się do tego, o co się modlimy? Może na przykład modlimy się o lepszą pracę i gdzieś z tyłu głowy mamy to, że już nam wygasł paszport i powinniśmy go odnowić, ale wydaje nam się, że jest to bez sensu, bo nie planujemy żadnych wycieczek, nie planujemy żadnych wakacji i to nie jest coś, co musimy zrobić na już teraz. Ale może się okazać, że ta praca, którą ma dla ciebie Bóg, jest połączona z tym, że będziesz musiała gdzieś wyjechać. I to, że nie będziesz miała gotowego tego paszportu, może się okazać jakimś problemem później. To jest oczywiście tylko i wyłącznie przykład. Takich rzeczy może być dużo różnych. Może chodzi o naprawę auta, może chodzi o jakieś zakupy, może Bóg podpowiada ci, żeby kupić jakiś typ ubrań, może coś bardziej eleganckiego, albo może właśnie coś sportowego. Jeśli masz coś takiego w głowie, co czujesz, że to może właśnie podpowiadać ci Bóg, to skonsultuj się z Nim w tej kwestii i zadziałaj, bo to może mieć spore znaczenie, jeżeli chodzi o to, o co się modlisz. I to pewnie nie będzie zbyt fajne uczucie, jeżeli Bóg da ci to, o co tak długo się modliłaś, modliłeś, a ty nie będziesz tak do końca przygotowany. Bóg jest naszą ucieczką i siłą i najpewniejszą pomocą w utrapieniu, dlatego nie będziemy się bać, choćby się poruszyła ziemia, choćby się przeniosły góry w sam środek morza. Jeżeli oddaliśmy życie Bogu, to wszystkie rozwiązania należą do Boga. Wszystko to, co nas spotyka, wszystkie nasze problemy należą do Boga. To On może je rozwiązać, to On może nam pomóc. I warto, naprawdę warto temu ufać. Warto ufać temu, że cokolwiek jest w naszym życiu, to Bóg ma nad tym rękę, to On nad tym panuje. I wiem, że to czekanie czasami potrafi być naprawdę trudne, ale w tym wszystkim też uczymy się tego zaufania Bogu, uczymy się tej cierpliwości, uczymy się wytrwałości, która będzie nam potrzebna później. Więc nie traćmy tutaj wiary, nie traćmy wiary w to, że Bóg chce dla nas dobrze i słuchajmy wszystkiego tego, co się dzieje jeszcze przed tym, zanim to do nas przyjdzie. Niektóre rzeczy są naprawdę istotne i bez niektórych nie będziesz naprawdę mogła przyjąć tego, co Bóg ma dla ciebie. Jest takie porównanie, które dosyć często można usłyszeć na przykład w chrześcijańskich kazaniach, że ta wiara, jeśli ją mamy, jest jak wyciągnięta ręka. Jest jak wyciągnięta ręka, która cały czas czeka, aż coś dostanie. I kiedy rzeczywiście coś przychodzi, to jesteśmy w stanie to złapać i trzymać. Natomiast ten brak wiary to są dwie ręce schowane do tyłu i możemy nie złapać tak szybko tego, co Bóg ma dla nas. I myślę, że tak jak naturalnie w życiu, jeżeli długo wyciągamy rękę, to ona może nas zacząć boleć, ale Bóg chce naszej wytrwałości. Bóg chce, żebyśmy byli silni pod wieloma względami i pod względem wiary, pod względem tego, że ufamy Bogu nawet w trudnych okolicznościach, Bóg też będzie chciał nas wzmacniać.
Biblia nam to obiecuje naprawdę w wielu miejscach, więc starajmy się nie demotywować w tym, czym teraz jesteśmy. Ufajmy Bogu, że On jest naszą pomocą, On wszystko planuje i że my Mu możemy zaufać i że w tym wszystkim możemy też słuchać tego, co On do nas mówi i przygotowywać się na to, co może przyjść. Nie poddawaj się w tej codziennej relacji z Bogiem. Studiuj Słowo Boże, spędzaj czas z Bogiem, bo właśnie wtedy też dowiadujemy się, co mamy konkretnie zrobić. Słuchaj podpowiedzi Ducha Świętego, spędzaj jak najwięcej czasu z Jezusem, bo ten czas to jest też między innymi okres przygotowań i to jest bardzo ważny czas. Jeżeli masz do wyboru obejrzenie serialu, a spędzenie czasu z Bogiem, to naprawdę spędź czas z Bogiem. Bo to, co też mi Bóg pokazuje, to że naprawdę bardzo często możemy znaleźć ten czas, tylko zamiast tego wybieramy coś takiego właśnie dla siebie. Ale uwierz mi, że najbardziej wartościowy czas dla siebie to jest ten właśnie spędzony z Bogiem, dla Boga. Więc spodziewaj się dobrych rzeczy, ufaj Bogu, że nie kłamie, że chce dla ciebie dobrze, że jest pełny miłości, że On jest miłością. Ufaj Duchowi Świętemu w tych podpowiedziach i staraj się dbać o to pozytywne nastawienie, które jest oparte właśnie na naszej relacji z Bogiem, na tym, co mówi do nas Bóg. Bądź naprawdę dobrej myśli i nie poddawaj się. Dziękuję Ci za dziś. Mam nadzieję, że to było pomocne. Jeśli tak, zostaw lajka, subskrypcję, komentarz. Jeśli nie wiesz, co napisać w komentarzu, napisz: wierzę, że Bóg ma dla mnie wspaniałe rzeczy. Życzę Ci wspaniałego czasu z Bogiem. Do zobaczenia.